Dobry dzień, witam was bardzo serdecznie, moi mili, w nowym odcinku Dying Light, w którym będziemy się poruszać po sektorze 0. E? E? Ale ten gnom cząpski jest słaby. Jak on tego nie trafił? Aha. Trzeba dobrze przycelować. W łeb to jest instadeath taki. Ale generalnie toporna trochę broń. No dobra, mniejsza z tym. Mamy tutaj przebiec się do Troy. O, dzień dobry. No i... Dobra. My się tak będziemy miziać. Co my tu mamy? Tak będzie szybciej. Dobra, gnoma mi zostaw. Wypierdziel mi go. Pójdzie do sprzedania. To niewielkie co prawda pieniądze, ale pójdzie do sprzedania. O Jezus. Chyba jednak lepiej mi się w slumsach w Harranie podróżowało.
Niewykorzystane punkty mam? A, bo awansowałem poziom przecież. Kotwiczka do wspinaczki. Naucz się wytwarzać kotwiczki. O. Przyda się. Swoją nagrodę znajdziesz w skrytce. Co, jak mam niewykorzystane punkty? Mam wykorzystane. Ua. Ale fajne zbliżenie było. Dobra, trochę sobie powalczyłem. Zbierzmy co nasze. Dobra. Koniec tego dobrego. Coś jest rzekomo u góry. <coughs> O Jezu, przepraszam. Czekajcie, już wam idę pomóc. Aha, teraz to na dole jest. Chyba tu.
If it wasn't for you, I'd be dead.
Nie ma za co. Dobra, i to niby tutaj gdzieś przed nami jest. O, znowu jakieś wydarzenie. O.
Aha. <laughs> To było takie nijakie. Mogłem po prostu wziąć pistolet albo strzelbę, nie wiem. Jezus Maria, znowu stąd startuję. Dobra, niech będzie. Chyba coś jeszcze tu jest. Dobra, przeszukajmy. Co my tu mamy? Brak miejsca w ekwipunku. Chyba że zaraz umrą. Ale myślę, że sobie poradzą perfekcyjnie. Czy to ze mną, czy beze mnie. Jeden. Drugi. Aha, już nie ma komu pomagać. Nie, dobra, bez sensu. Ci zaraz zlecą te wszystkie gówna. Co to było? Nie chcę mi się z wami walczyć, uwierzcie mi. Widzę, że oni tu mają fajne kryjówki.
Hey, you're Crane, right?
Yeah, that's me.
I'm Michael. Troy's waiting for you in the loft. Good to have you here, Crane.
Crane! <laughs> It's a pleasure, mate. I'm Savvy. Need anything technical, I'm your man. Almost rigged a way to break through the comm jamming. Come on, say hello to Troy.
Hey, I'm Kyle Crane. It's good to finally put a face with the voice.
You're looking for Jade Aldemir, aren't you?
Yeah, have you seen her? I mean, you know where she is?
Jade, this is Troy. Do you copy?
Go ahead, Troy.
Jade? Hey, it's Crane. Now, I know you're headed for Dr. Camden, but his clinic's surrounded by zombies and Rais's thugs, so just let me come and help you.
Crane, stay away from me. I hear your voice, and all I can see is my brother.
Please, just hear me out, okay? Look, the thing is, the GRE hired me, all right? I was supposed to find out where Rais sent this classified file, but that doesn't matter anymore because the ministry contacted me. Jade, they were going to firebomb the city, but I talked them into waiting because they want that research that you're carrying. Now we need to figure out some way to let them know that we've got it.
Bastard. You bastard!
Jade? Jade! Damn it.
Crane, the last time I spoke to her, she was at the university. It's due east from here. If what you just said is even a little bit true, you have to find her.
Dobra. Pomówiliśmy z Jade.
Crane, one more thing. Rais brought some of his shock squads to Old Town. They've only been here for a few weeks, but they're doing a lot of damage. They're launching raids and terrorizing survivors at every opportunity. It seems Rais officially ordered them to be as brutal as possible.
Yeah, he likes people to know he's in town.
They're well fortified. In addition to their headquarters, they're using two staging grounds to gather supplies. I'm told they've amassed quite a haul.
Could use some supplies.
Ah, you'd be doing us all a very big favor.
Where are the outposts?
One's in an office building, and the other is in the radio station.
Maybe I'll pay him a visit.
O, 10 tysięcy. Przyda się na pewno. Zobaczmy jeszcze, co tu jest do zebrania.
I think Jade might know the difference between life and death.
Jest też i handlarz. Ale niżej. Żebym się nie spierdzielił gdzieś za nisko. To nie jest przypadkiem...
Nie wiem, gdzieś tutaj się nie schodzi tam niżej? O, na przykład tu? A, właśnie.
Are you Crane? Because you look like him.
Yeah, I'm Crane.
Jaki agresor.
What are you doing here? Are you all alone?
My dad passed away a couple of days ago, but he taught me how to survive. Listen, mister. Dad left a stash for Crane. If you really are him, and you can prove it, I'll give it to you.
Okay, well, how can I prove I am who I say I am?
Go outside and show me how quick you are. My dad said the real Crane was faster than anybody. So try to be real quick, mister.
Heh, nie. Handluj. Łuk by się przydał, łuk to taka w sumie dosyć cicha broń. No tak poza tym to w sumie... No ja tu mam, dobra. Typowe zakupy. Teraz tak. Dubeltówka w ogóle zadaje dużo większe obrażenia od tej zardzewiałej strzelby. Piernicze. Nóż ogrodniczy. Właśnie gnom cząbski sprzedaj. Tą siekierkę sprzedaj. Żelazny łom też. Sakiewka 3 razy, kawa 15, papierosy 14. Okej, to by było na tyle w sumie. Teraz co ja mogę jeszcze wytworzyć? Zatruwacz, szybka piłka. No niby mogę, ale... O, burza piaskowa. Zasyp przeciwników gradem kul. Można stworzyć, kto bogatemu zabroni. Gitarę jeszcze jedną mogę stworzyć, kij golfowy. No, gitara niezaprzeczalnie się przyda. Trochę apteczek bym wytworzył. Tak jest. Granaty nie wiem, czy mi są potrzebne w ogóle, bo one kiepski damage zadają. Prędzej wybuchowe gwiazdki, ale też nie chcę za bardzo marnować.
To jest wszystko pierwszy poziom. Sznurek, taśma klejąca, takich rzeczy nie mam? A, tutaj znowu trzeba mieć klucz, bo mały młotek. Tutaj noże, a tutaj rurkę. Masz jakieś w ogóle? Nie masz, dobra. No okej, co ja tu mogę powiedzieć? No, będziemy na pewno podróżować w kolejnym oczywiście odcinku. Albo po Jade, albo po ludzi Raisa. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nowa lokacja, nowe możliwości, ale też pewnie i cięższy poziom trudności. Jak gdyby nie było takie tam rymowanki. Dlatego znaleźliśmy przyczółek Troy. Crane ujawnił, kim był naprawdę. No i w tym momencie zakończymy odcinek, a w kolejnym będziemy działać. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia.